Mówili, że świat skończy się w dwa tysiące trzydziestym szóstym. Mylili się. Świat skończył się dawno temu. Umbrella, firma zgnębiona skandalami, próbuje odmienić swoją passę. Stara Umbrella popełniała błędy, lecz teraz pracujemy nad rzeczami, które odmienią świat. Mamy problem. Lek zawiera wirus T. Wirus, który tworzy potwory. Zginą miliardy. Wszyscy gęby na kłódkę. Zło. Nie stawiać oporu. Ewoluowało. Małżeństwo bywa trudne.